Siemaneczko, jestem PPJM Games, witam was w Farming Simulator 25 serii Od zera na zielonce. Jak widzicie, mamy październik, na koncie piękna sumka 157 tysięcy, ale można tych pieniędzy mieć więcej. A więc, żeby mieć więcej, trzeba skosić słonecznik. Dzisiaj zaczynamy sobie od słonecznika, żniwa październikowe. Bo trochę roboty było do dokończenia poza odcinkiem. Jest praktycznie 10 wieczorem, więc też późno, można powiedzieć, na mnie nagrywanie, ale lecimy sobie z nagrywaniem. Dobra, GPS, nie chcę pracownika, ja chcę sobie sam ogarnąć i dobra, lecimy. Jeden przejazd powinien wystarczyć z jednej, z drugiej strony w pełności to będzie wystarczające. Mam nadzieję, że dzięki wiarę będą i możemy sobie lecieć z tematem. Słonecznik na pierwszy strzał leci, z tego względu, że oczywiście będzie stworzony słonecznik na olejarnię, którą posiadam, więc dlatego leci pierwszy słonecznik, żeby ten przychód był cykliczny, że tak to ujmę, od razu. W późniejszym kolejności będzie prawdopodobnie kukurydza, żeby już przystawki tutaj nie kombinować, nie przestawiać, nie cudować. Na końcu soja. Na końcu soja będzie koszona, bo jest tego najwięcej produkt naszego październikowego areału, tak to ujmę. Więc tak to wychodzi. Pracownik też pojechał, tak to można powiedzieć, na zlecenie. Pora sobie jedno pole, które właśnie się udało, no, ogarnąć. Tak to wygląda. Ogólnie słonecznik tutaj nie będzie jakiś wybitnie wydajny przez malutki szczegół, który to był, tak to ujmę, niesprawdzony. Była to orka wyrobiona, znaczy pracownik robił orkę. Ja kupowałem te trzy pola tutaj, bo to oczywiście trzy pola były kupowane, łączone w jedno. I na środkowym polu była orka zrobiona już wcześniej. No ale wiadomo, jak to w farmingu nie może być nic cudownego, nic normalnego, tak to ujmę. Mimo tego, że kupione było zaorane, wymagało zaorania. Ja tego nie przyuważyłem, więc no mamy, tak jak mamy, więc tutaj plonu dużego się nie spodziewam, dlatego też tylko jedna przyczepa tam stoi sobie z Fergusonem, no bo nie ma było sensu na prawdopodobnie tutaj dwóch przyczep ciągnąć, właśnie dlatego tak to wychodzi. Ale nie przejmujemy się, jakoś to sobie będziemy mogli ogarnąć. Fajnie, mgła ładna weszła tutaj na mapę, więc taki fajny plusik, 8 rano, więc to też tak fajnie klimatycznie można powiedzieć. Widzicie, zakluczenie mapy tutaj jest, więc tutaj też można powiedzieć już na skraju mapy robimy tutaj jakiekolwiek pracę. No i co mogę powiedzieć? Ogólnie z października myślę, że jakieś 3 Jeszcze odcinki prawdopodobnie będą zrobione, tak już mówię na przyszłość, bo jak mówię, słonecznik, kukurydza i soja i może jakieś jeszcze nawiezienie będzie, ale zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. No bo chcę przewinąć sobie do okresu zimowego, czyli grudzień, styczeń, zależnie jak to wyjdzie, posprzedawać w późniejszym czasie oczywiście nasze zbiory, które no, nie będą w dużej ilości, no bo będzie rzepak, rzepak tylko soja i kukurydza tylko będzie do sprzedania, ale co też będzie, co pierwszy raz u mnie na gospodarstwie się pojawiło, że trawa, czyli siano kieszonka będzie do sprzedania, kukurydza w ogóle na kuch, więc troszeczkę tej kasy z takich dodatkowych zbiorów oczywiście będziemy mieli, więc nie jest tak źle. Więc troszeczkę się to pewno trochę przytulimy z tego pieniędzy. Tak mam, no, mam nadzieję, dobre wrażenie, że tego trochę pieniędzy będzie oczywiście. Tu widzę, że troszeczkę jest nierówno, ale to na to się nie przejmujmy. Tam nie dokosimy, to i tak pług to później przykryje, bo będziemy to oczywiście orać, więc tak to będzie wyglądało. Więc ja się to nie będę przejmował tak gdzieś drobnymi mijaczkami, coś w tym stylu. To po prostu tak, żeby to skosić i zobaczyć finalnie, ile tego będziemy mieli, chociaż widzę, że na razie tego tonażu zbytnio dużo nie ma, bo praktycznie można powiedzieć, że zrobimy korzenie, będziemy mieli 40%, więc tutaj szału absolutnie, no, ze słonecznikiem w tym sezonie nie ma, mimo tego, że jest nawieziony w 100%. Ale nie ma co płakać, jakoś tutaj to wszystko się wyrówna, no, zrobi się elegancko, tak jak powinno być, i będzie elegancko, tak to ujmę. Więc nieźle. No mówię, Ferguson z jedną przyczepą, mówię, bo to już tego słonecznika nie będzie, więc to nie ma sensu tu przyczep ciągnąć. Absolutnie. Więc tutaj na luzie tą jedną przyczepę wejdzie. Chociaż fajnie by było, abyśmy nie zmieścili tego oczywiście na jedną przyczepę, ale no nie jestem realistą, wiem, że tego plonu zbytnio nie będzie. No i co, znowu oczywiście case'ik, bo oczywiście mamy case'ika tylko jednego kombajn, jeden kombajn na gospodarstwie, no i patrzcie, że już mamy prawie 10 godzin przegranych na tym case'ie, a case, jak wspominam, jest od tegorocznych żniw. Wykupywany na tegoroczne żniwa i patrzcie, jak on nie ma dużo roboty już teraz na tym gospodarstwie, żeby to wszystko ogarnąć. Więc no chyba trzeba będzie po prostu już doinwestować na przyszłe żniwa kolejny kombajn, żeby troszeczkę to rozgraniczyć, bo tego case'a chciałbym na pewno dużo, znaczy inaczej dużo, długo go mieć w gospodarstwie, z tego względu, że on mi się bardzo podoba. Jest bardzo, no, wizualnie ładny. Wizualnie ładny, więc chciałbym ten kombajn zostawić na dłuższy okres właśnie rozgrywki, a jeszcze dokupić po prostu drugi kombajn. Powiedzmy, żeby tego rozgraniczyć, powiedzmy tego zostawić do kukurydzy, jakiś kupić do zbożówek, oddzielny, więc tak po prostu człowiek chciałby mieć coś po prostu też jeszcze innego. No wiecie, mieliśmy Fendta, Fendt został sprzedany, był, można powiedzieć, w cudzysłowie wymieniony za ten właśnie obecny. <clears throat> Więc tak to po prostu z tej perspektywy wygląda. No i zobaczymy finalnie, na to przerzucimy się na kolejne żniwa. Można powiedzieć, dokupimy pewny tutaj egzemplarz, jakiś fajny kombajn na pewno się tutaj pojawił, bo jeszcze mamy tu John Deere, mamy Claasy, a Fendt chyba bodajże jest jeden, ale już mówię, John Deere Claas, tutaj już tych kombajnów jest dość sporo, więc będziemy mogli sobie po prostu wybrać z tych kombajnów, które są aktualnie w oryginalnej, w cudzysłowie, bazie właśnie tutaj kombajnów. No i powolutku jakoś robota idzie. No mówię, to słonecznika dużo nie będzie, więc plus plus. Ale no, olej słonecznikowy, jak się nie mylę, to no, trochę chyba kosztuje, jak się nie mylę. Zaraz zobaczymy sobie, jak to wygląda z perspektywy właśnie wspomnianego oleju słonecznikowego. Olej słonecznikowy, olej, O, M, N, O. Olej rzepakowy jest po szóstce, słonecznikowy jest po 6,5. I za dużo to się faktycznie nie różni cenowo. Mniej więcej taki pułap cenowy jest. Ja wiadomo, jeszcze mam go sprzedawanego automatycznie, że tak to ujmę, więc duże znaczenie mam. Mogę powiedzieć tam 200 dolarów, czego tam euro, jak zwał, tak zwał, bo ja się mogę nieraz mylić właśnie, że jest euro, dolary. Ja się pomylę, to jest mniejsza o szczegóły, bo właśnie te 200 euro będzie różnicy między jednym a drugim, powiedzmy tym skrajnym, a tym największym punktem zarobkowym, że tak to ujmę. Więc tragedii tutaj absolutnie nie ma, więc tutaj ścina jakikolwiek tym skutkuje, to wszystko to ja się nie przejmuję. Tyk, w miarę to idzie, nie powiem, że nie. Wiadomo, teraz by się przydała jakaś tam ta przystawka do słonecznika, ale myślę, że to dopiero będzie na lat będziemy troszeczkę więcej areału robić, bo jak wiecie, ja w tym sezonie ogólnie nawet nie liczyłem stawiać olejarni, bo myślałem, że jeszcze ten sezon, no, po prostu nie będę tego ogarniał. Mówię, sobie na następnym sezonie to postawię, ale a to człowiek, można powiedzieć, pochopnie zrobił, może i pozytywnie, ale teraz patrzymy kątem będzie, że możemy zarobić za rzepak, znaczy inaczej, z oleju rzepaku, łącznie ten pomat. No bo teraz w przetwórstwie u nas mamy młyn, olejarnię, mamy jeszcze rzepak od groma.
Płyna chyba 7000 litrów, nawet może nie całe 7000 litrów zależało. Nie wiem, jak to będzie po prostu po 24 godzinach, bo tego jeszcze nie wiem. Może było ustawione, nie wiem, 12, 13 po południu powiedzmy. Więc tutaj nie wiadomo, jak to będzie wyglądało, ale nie jest źle młyn. Jak z młynem, no go też jest fajnie działa, wszystko praktycznie jest. Pszenicy jest, jęczmienia jest, owsa oczywiście też jest, więc ten młyn tam też fajnie pieniążki nam zarabia. Mariacy nie będę na tego strona chyba raczej przestawiał, chociaż nie muszę przestawić, widzę, bo tutaj raczej nie ma nam miejsca, żeby jakoś tutaj mądrze to ogarnąć. Dobra, cyk, wsiadamy sobie do wetka. Tylko teraz pytanie, jak go postawić? No chyba raczej tak będzie wstawić w tą stronę, żeby do wyjazdu teoretycznie było, na życiu realnym, żeby to było wyjechać, tak? Więc tak sobie to zrobimy. My sobie zaraz case'em sobie cofniemy i będzie elegancko. Dobra, gasimy. Wsiadamy sobie właśnie do case'a. Tyk, cyk, tyk. Rozkładamy oczywiście, rzecz jasna musi tak rzeczy być. To znaczy mam 7900 litrów. Dobrze mówię? Tak, dobrze liczę. Zobaczę. 9700, 7900 litrów. No więc no, summa summarum, po przejechaniu dwóch poprzeczniaków i ogólnie, można powiedzieć, dwóch okrążeń, nie jest to w sumie nawet tak źle, w sumie to nie sypie. Ale zobaczymy. Bo jak powiedziałem, tutaj to pole nie jest jakieś tutaj wybitne, wybitnie duże, to jest tylko tutaj ten kawałek, a jak wspomniałem, tutaj troszeczkę tych rzeczy no potrzeba. Bo jeszcze raz patrzę, że to jest odhaczone to podlane. Nie wiem, o co chodzi podlane. O co tu chodzi? Kamienie. Wiadomo, że tam kamień to będzie od groma, no i chwasty te są tutaj pod tą orką wymaganą, więc tak to po prostu wygląda. Dobra. I są jakieś tutaj, będą jakieś tutaj, mówię, ubytki pod względem zbioru, ale nie ma co płakać. Absolutnie. Przyszły sezon tutaj będzie prawdopodobnie owies, więc tutaj taka zimowa reczka, pewnie coś będzie w tym stylu, ale nie wiem, czy to będzie na odcinku, bo wiadomo, że jeszcze mam tak poplon do porania, będzie pod kukurydzę, łoka do przeorania, pod kukurydzę, więc troszeczkę tej roboty takiej pobocznej jeszcze, znaczy źle powiedziałem pobocznej, no ale takiej roboty na odcinku pola muszę sobie wybrać, które będę chciał pokazać właśnie związane z orką, a które nie będą pokazywane, to będą po prostu poza odcinkiem prawdopodobnie. Chociaż no, mam w sumie tego bezorkowca w cudzysłowie, więc też można by było wykorzystać tego bezorkowca, tak? Zobaczymy, jak to wyjdzie, te pola będą pasowały pod oranie, te pod opryski. Wiecie, fajnie zbalansować, żeby wam się to lepiej oglądało po prostu, tak?
Więc trzeba to będzie fajnie dobrze rozkminić. No to raczej na pewno definitywnie będzie orka. To będzie owies. I to pewnie tak, że będzie owies. Żeby po prostu te kawałki, które no, są blisko, już po prostu robić jedną uprawą, tak? No bo jesteśmy już na takim etapie, że to już fajnie było takie rzeczy właśnie realizować. Tak mam wrażenie. No i troszeczkę tego owsa wtedy powinno być. Bo ogólnie jakaś taki miszmasz będzie, bo po soi prawdopodobnie będzie po soi będzie pewnie słonecznik i będziemy musieli pewnie jeszcze coś na wiosnę dokopcować, żeby właśnie ogarnąć sobie jeszcze pod soję. Tak mi się zdaje. Pola, ponieważ no to co mam już wstępnie porobione, czyli niedużo, ale to co, raczej pól, można powiedzieć, w sensie, no tak, tu będzie aha, na siebie straszyłem. Bo tu jest tak, jęczmień, to jest jęczmień, tu mamy pszenicę, tu mamy pszenicę, tutaj będziemy mieli słonecznik, tutaj kukurydza i tutaj kukurydza. No i oczywiście trzeba będzie mieć coś pod soję jeszcze, więc tutaj trzeba będzie na pewno do wiosny najpierw sobie dokopcować, o ile budżet się dobrze zepnie, no bo jednak troszeczkę tych wydatków w tym sezonie wiosennym będziemy mieli, no bo jednak planuję wymienić ciągnik, bynajmniej jeden ciągnik wymienić na większy egzemplarz. Do tego przebudować zrobić gospodarstwo w innym miejscu, to jest drugie. No i po trzecie, jeśli mówię, uda się, no to kupić te pola. Takie są, no, taka ciasna pętla mi się robi na szyi pod względem właśnie tych pól, bo już patrząc biegiem czasu fajnie, wszystko elegancko, ale jeśli chcemy duże areały mieć, znaczy duże ilości plonów chcemy mieć, no to musimy tych pól trochę dokopcować. Może patrzcie, teraz praktycznie, jak wiecie, no jak wspomniałem, ja to kupiłem też działki tutaj, łączyłem razu w jedno, nie było to nigdzie rozdzielone, nic. Więc teraz trzeba będzie na pewno dobrze pokminić na okresie wiosennym, jak to zrobić porządnie. Jak to zrobić porządnie, żeby to, co jest teraz postawione, czyli młyn i olejarnia, no praktycznie ten przebieg rzeczy miały, no może powiedzmy, że w korek zrobione, tak? Jak rzepak był zapasypany pod korek, no to teraz tak samo i trzeba z olejarnią, pod względem słonecznika, no bo pszenica, owies i jęczmień to jeszcze i sorgo, a jeszcze sorgo trzeba właśnie zrobić, <laughs> więc w ogóle będzie dość spora ilość, a może zamiast po soi będziemy może sorgo sieli. Zobaczymy finalnie, mówię, jak co będzie.
Budżet spięty pod względem finansowym wiosennym. Bo mówię, przebudowa zdaje mi się, że około pół miliona będzie kosztowała. Wiadomo, że będzie jak wspomniałem, rzepak, że nie rzepak, zawsze mi się z tym rzepakiem byli. Będzie soja i będzie jeszcze kiszonka do sprzedania i kukurydza, więc trochę tych pieniędzy też powinniśmy trochę dorwać. Ale to wszystko zobaczymy. Czy nam finalnie po przewinięciu i po oczywiście spłaceniu kredytu, tutaj mam 250, 200 tysięcy, chociaż kredyt w sumie tutaj na tej serii aż tak mocno nie ciąży, więc nie mam może aż takiego bólu, bo nawet gdyby nawet został ten kredyt do wiosny i dokupiłbym maszyn, to też by nie było dobrze. To nie byłoby źle. No to może jeszcze też trzeba będzie wymienić siewniki, co niektóre do zboża, macie podsiew owsa, prawdopodobnie punktowe siewniki też trzeba będzie kupić inne, no bo tak to już mam troszeczkę nam już no przejadły się, można powiedzieć. Zobaczmy do promocjach ogólnie. Na ten moment w promocjach mamy New Hollanda, T8, no i mamy oczywiście największego byka chyba w takiej snazie chyba farming możliwy, a jeśli nie mylę, czyli John Deere 9RX mamy właśnie. No i co, mamy tutaj klasa, mamy tutaj klasika, mamy tutaj John Deere takiego samego, to tutaj 280, 270, Figielka przyczepa, no ogólnie pod kątem maszyn tutaj w wyprzedażach na razie nie ma nic ciekawego. Przynajmniej z mojego punktu widzenia i na tym etapie gry oczywiście, no bo jeśli miałbym pieniądze, to oczywiście tą 9 jak ja mógłbym sobie teraz wziąć tego RX-a, tak? Ale wiadomo, że to jeszcze nie jest ten pułap rozgrywki, żeby taki po prostu ciągnąć czy do New Hollanda 8, 8, T8, tak? To nie jest ten jeszcze poziom rozgrywki, bo nie chcę jakoś tutaj też tutaj za mocno lecieć do przodu, mieć kupić ciągnik, a pod niego maszyn nie mieć, więc tutaj na razie to trzeba dobrze zbilansować. Na razie mam wstępny ciągnik wybrany, który na pewno dokupię. Jeszcze dokupię, nie wymienię, tylko po prostu dokupię na gospodarstwo, bo powiem szczerze, że po sobotnim przygotowywaniu na niedzielny odcinek, aż wspomniałem wczoraj, a w zasadzie chyba przedwczoraj, to powiem szczerze, że brakowało ciągników. Brakowało ciągników i powiem szczerze, że ten piąty ciągnik mimo wszystko będzie musiał być. I popatrzyłem, mówię, po tej sobotnim odcinku, po przygotowywaniu sobotnim, że no ma mieć tyle ciągników, teoretycznie dużo tyle ciągników, a i tak brakowało mi tego jednego odcinka do siewnika jeszcze jednego, bo 70-80 w siewniku Ferguson John Deere'em sobie orali, a Deutz-Fahr, nie Deutz-Fahr, przepraszam, orał, a Ferguson, no wiecie, tam a trawy, a to na odcinku przecież jeszcze był trawy, nie trawy, więc to jakoś się to wszystko kumulowało, że tego ciągnika jeszcze piątego brakowało. Więc na pewno ten piąty ciągnik będzie dokupiony. No i patrzcie, teraz idziemy sobie raz przy razie. Tego pola ubywa, no bo nie oczekujmy się, ubywa. No i nawet jeszcze nie mamy drugiego zbiornika. Więc mówię, to jest spokojnie, jak ta jedna przyczepa będzie ogarnięta, to będzie tak zajebiście. Olejarnia ogólnie posiada pojemność słonecznika 96 tysięcy litrów, tak samo właśnie jak rzepaku. Więc tutaj naprawdę trzeba duże areały siać właśnie słonecznika. Więc no, podejrzewam, też trzeba będzie przebrać, coś będzie trzeba wymienić pod względem zbóż, jeśli oczywiście się nie uda ogarnąć tego na wiosnę do kupienia pól. Będziemy kminić. Będziemy kminić to mocno pod tym kątem. Dobra, opuszczamy, lecimy i powoli, powoli bo to robimy. 83% widzę pracownik już zaorał, 84% zaorał pola, no więc naprawdę jest fajnie. No i tutaj wjeżdżamy też, jak widzicie, ten najgorszy w cudzysłowie one, czyli zachwaszczone, mało co z tego prawdopodobnie będzie, bo no, kawałka trochę tego jest, takiego zasyfionego, tak to ujmę. Ale taki kawałek też oczywiście trzeba skosić. Mogę teraz sobie, tak sobie myślę, puścić pracownika z tej strony, mógłby sobie już orać powoli, przygotowywać pod owiec na wiosnę, ale zobaczymy. Jeszcze będziemy mieli chwilę czasu, żeby takie rzeczy porobić, no bo dzisiaj mamy co? Wtorek, środa, czwartek, piątek. Piątek, sobota, niedziela, tak? Więc cztery odcinki, powiedzmy, że mam jeszcze środa, czwartek, piątek, środa, czwartek, piątek, sobota. Maksymalnie w soboty, no w sobotę wiadomo święto, 3 maja, jak to się mówi, majówka, chociaż majówki to takie nie obchodzę, bo nie pracuję. Ale święto jest kościelne, więc tu trzeba mieć na uwadze, że jednak jak święto kościelne jest, to musi być odpoczynek. To się zawsze bywało. No bo widzę, że już Tutaj Kejsik sobie wjeżdżał w kukurydzę. Ale dobra, już to powoli leci. No i to z góry patrząc, no jest tragedia. To tak zachwaszczone pole. Mogłem to opryskać, ale po prostu pod względem przygotowań tego wszystkiego, ja po prostu o tym polu zapomniałem, że on ma tu chwasty, wymaga chwasty i tak dalej. Ale mówię, tutaj ten jeden sezon taki niechlujny, tak to ujmę. Ale też patrząc teraz biegiem czasu, jak ja mam niektóre działki też do wapnowania, a nie wapnuję, bo chcę w końcu wyrównać te pH, powiedzmy, <clears throat> tych działek. I może to na plus wyjdzie w końcu. Słuchajcie, 10% wapna stace na wapnie. To nie jest źle. Wiadomo, tutaj się najgorzej skumulowało, bo tak wapno wymagane, chwasty i orka. Więc 30% plonu w ogóle jesteśmy w plecy tutaj. Ale to oczywiście nie poradzi. Jakoś tutaj sobie człowiek musi poradzić, jakoś to przemknąć, przełknąć, zacisnąć zęby i jakoś to będzie szło. No mordeczki, ja nie będę przedłużał. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek się spodobał, dajcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.